Dzień dobry! Dzisiaj druga część wskazówek do terapii dzieci z wadą słuchu. Pierwsza wskazówka, jaką chciałabym Wam dzisiaj przekazać, jest taka, by nigdy nie poprawiać dziecka, jeżeli powie nieprawidłowo dany wyraz, mówiąc: powiedziałeś to źle, nie tak, źle zrealizowałeś. Jeżeli dziecko powie na kota op, nie mówimy źle, powiedziałeś op, a to jest kot. Tylko potwierdzamy i mówimy do dziecka: tak, masz rację, to jest właśnie, i tu podajemy poprawną formę, kot. Czyli potwierdzamy, utwierdzamy dziecko w tym, że ono dobrze powiedziało, że chcemy, żeby się komunikowało, że cieszymy się z tego, że mówi, ale podajemy mu prawidłową formę na to, co nazwało. Na przykładzie butów. Jeżeli dziecko na buty powie ty i zawsze mówi na buty ty i wiemy, że to są buty, to nie mówimy do niego źle, nie tak, tylko mówimy: dobrze, masz rację, to są buty. Tak, to są buty. Czyli podajemy mu poprawną formę, tak jak w przypadku kota. To pierwsza z bardzo ważnych wskazówek, żeby dziecko miało poczucie satysfakcji, chciało się z nami komunikować, a jednocześnie nie trwało w złym nawyku czy w złej formie danego słowa, by miało podaną tą prawidłową formę danego wyrazu. Druga ze wskazówek, jakie chciałabym Wam dzisiaj przekazać, jest z jednej strony oczywista, z drugiej strony nie do końca. A więc czytajmy dzieciom bajki, czytajmy bajki z emocjami. Czyli nie tylko usiądźmy i przez 20 minut czytajmy bajkę strona ze stroną i tyle, tylko starajmy się włożyć całą siebie, całego siebie w tę właśnie opowieść, w bajkę. I nie tylko czytajmy ją, ale też opowiadajmy sobą, mimiką, gestami. Starajmy się, żeby było tutaj bardzo, bardzo dużo emocji. Dzięki temu dziecko lepiej przyswoi to, o czym mu czytamy, będzie bardziej skupione, skoncentrowane na tym, czego słucha. To jest druga z moich wskazówek. Trzecią, ostatnią wskazówką na dziś jest wskazówka mówiąca o tym, by ograniczyć dzieciom, nie tylko z wadą słuchu, ale wszystkim dzieciom, media, technologie, wysokie technologie, ograniczyć korzystanie z telefonu, z komputera, z tabletu, ponieważ dzieciaczki niestety bardzo, bardzo dużo czasu spędzają korzystając z tych właśnie wysokich technologii, co działa na niekorzyść w ich rozwoju, w rozwoju mowy.
Niestety ogranicza i powoduje to różne nieprzyjemne skutki dla nas. Także ograniczmy dzieciom oglądanie telewizji, korzystanie z telefonu czy z tabletu do minimum, a najlepiej wyeliminujmy to do 5 do 6 roku życia, by dzieci w ogóle nie korzystały z wysokich technologii. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zapraszam Was w niedzielę o 17:00 na kolejną część trzecią wskazówek dotyczących terapii dzieci z wadą słuchu. Do zobaczenia!